Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj jestem w Aruszy. Przyjechałem tutaj, żeby zobaczyć, jakie są możliwości działania w tym mieście. Miasto jest bardzo fajne i ciekawe. Jest takie dosyć międzynarodowe. Tutaj się mieszczą różne instytucje afrykańskie. Pode mną, słuchajcie, pod moim tutaj hotelem, bo akurat w hotelu tym razem jestem, jest targ. I tam są autobusy, gdzie wyjeżdżają ludzie w różne miejsca. Dziwne, nieznane mi. I taka refleksja jedna z księgi Izajasza. Refleksja, którą słyszałem na refreshu, ale która bardzo mi się podoba i tak daje mi sporo zachęty, mianowicie taka, że różne rzeczy się dzieją na świecie. Przyjeżdżamy w miejsca, w których nigdy nie byliśmy, a Bóg siedzi na tronie. Księga Izajasza, 6 rozdział, pierwszy werset. Wszystko, można powiedzieć, wszystko się zmienia, ale Bóg się nie zmienia. Historia ciągle jest w Jego ręku. Jakbyśmy zerknęli na Księgę Objawienia, to widzimy, że jest uwalniana spod Bożego tronu przez Jezusa Chrystusa. Życzę Wam, niezależnie od tego, jaki jest zgiełk, jaki jest tłum, jaka jest sytuacja w Waszym życiu, żebyście pamiętali, że Chrystus siedzi na tronie. Panie, bądź uwielbiony, bądź wywyższony, prowadź nas i strzeż i zechciej nam zawsze przypominać o tym, Panie, że Ty siedzisz na tronie, niezależnie od tego, co dzieje się w naszym życiu. Tobie niech będzie chwała. Z Bogiem i do zobaczenia.